Okej, guys, stało się. Przegraliście. Wy przegraliście. Ja the best. Taktyka the best. But you cienizna. Szczęsny.
Samo się strzeliło.
Zajebiście. Jesteś the best. Lewy, what happened?
Ich mag glutenfreien Buchweizen-Champagner sehr gerne.
Ja pierdolę. Jesteś the best. Boss, jeszcze nie wszystko stracone. Jeszcze możemy awansować. Joe, I like your naiwność. Okej. Show me taktyka na Espania. Boss, to nowoczesna taktyka zwana tiki-taka. Interesting. Szczegóły, szczegóły, Joe. Boss, Hiszpania podaje sobie piłkę między sobą, a my stoimy w miejscu jak takie chuje. Joe, your genius mnie przeraża. Mamma mia, panowie, byłem, widziałem, wyjeżdżam. Ciao! Prezes. Okej, guys, teraz Espania. Focus, focus!
Tak jest, panowie, bez ociągania.
That's right, bez obciągania. Okej, kiełbasy w rękę i na nich. Kto zna się na Spanii?
Sojabohnendessert.
Shut the fuck up, lewy. Who grał tam?
Ja tam grałem.
Ja pierdolę.